No i dobra, witamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w chyba najpiękniejszym dniu jak na razie tego roku.
Już nie pamiętam, kiedy Wielkanoc była taka piękna i ciepła.
No, coś wspaniałego, cudna, przecudna, przecudowna pogoda.
Prawdziwa wiosna.
Z racji tego, że to są święta, będziemy sobie dzisiaj działać takie głupotki, które sprawiają nam przyjemność.
Ale, żeby nie było, najpierw pokażemy, co zrobiłam wczoraj, bo wczoraj nie...
Tak? Czyli nic nie pokażemy, także lecimy <laughs> dalej. Nie, no. No, a poczekaj, ja tylko powiem, że wietrzymy sobie domek, nie? Także okienka, wszystko tu drzwi pootwierane, wrota pootwierane i przeciągi sobie zrobiliśmy. A ty proszę, może dam ci ten telefon, tak?
Poproszę.
I lecisz.
Jeszcze pokażę ciebie, powiedz, jaki jesteś zdrowy.
Opowiadaj. Ja jestem dzisiaj wykończony, no.
Taki zdrowy, że ho, ho.
<coughs> Leć dalej.
No więc tak. Adrian się wczoraj leczył w pracy, a ja sobie tu działałam.
<coughs> Przepraszam.
No i pierwsze, co widać, to tu Czemu nie widać mojego... O, palec mi się schował. Tu nie ma trzeciej kubki. I zaraz pokażę, gdzie ona jest. To raz, dwa, tu jest pięknie wygrabione, wysprzątane, nie ma już gałązek. Jest czyściutki teren. Oczywiście pewnie jeszcze z raz do przegrabienia, ale już nie ma sterty liści, za to mam pełen kompostownik. Pełen, pełniuteńki. Dzisiaj Adrian do niego wejdzie i będzie ugniatał, <laughs> żeby jeszcze było miejsce, nie? Wejdziesz?
Ta, pędzę, no.
Tak, pędzi. No jo. Zobaczcie, ile tego jest. Cała sterta. To są te większe konary przeniesione z działki, ze środka, żeby już tak nie kuły w oczy. No i faktycznie troszeczkę tego wyszło. Natomiast kompostownik. Udało Ci się zrobić zdjęcie tej tęczy?
Chyba tak, no zobaczymy, wiesz, bo to...
Dzisiaj włączyliśmy wodę, jak przyjechaliśmy, żeby się tutaj podlewało i wyszła idealna, piękna tęcza. Taka maluteńka od ziemi do drzewka. Dziewczynki sobie siedzą. Zaraz opowiem w ogóle coś o dziewczynkach. Tu jest karton, gałązki. A tu proszę, o, była pusta komora. Nie ma pustej komory. Caluteńki zapełniony. Trochę się wczoraj nawoziłam, kręgosłup mi siada. A ten mały gałgan wczoraj mi zrobił taką akcję, bo tak, dziewczyny już na koniec dnia były przy orzechu, tam przy domu, na tych swoich 10-metrowych smyczkach sobie biegały, a ja sobie działałam z tymi gałązkami tu przy tunelu. I nagle patrzę, Podchodzi do mnie piesek. Mówię, kurczę, jaki podobny do Majki. I się tak zastanawiam, Boże, jak ty się tu znalazłeś? A piesek i buziaka. I co się okazało, że ten mały gałgan odpiął się ze smyczy, pochodził sobie gdzieś tam i potem przyszedł się przywitać, dał buziaka. Wzięliśmy go na rączki i poszliśmy już do domu. Majka już po prostu chciała do domku, miała dosyć dworu, tak? Tak, Maja? Oczywiście jak zwykle poplątane, 30 sekund i linki dookoła drzew. Zaraz zostaną odplątane, kolejne 30 sekund i dziewczyny znów będą siedziały w miejscu, tak? Tak, ziuma gałganie? Ziuma ty gałganie. O Boże, o Boże, jak dobrze. Jak dobrze. Cudne stworzonka. Zaraz was odplączę. Panciu podlewa swoje sadzonki. Trzeba będzie coś posadzić w tych grządkach, bo tam taka sucha ziemia. Dzisiaj sadzimy coś w grządeczkach tych podwyższanych. Głucha parówko.
To? Nie słyszę.
Sadzimy coś w tych grządkach podwyższanych dzisiaj?
Tak, no pobawimy się, no. Tak, dzisiaj właśnie takie sadzenie i tak dalej, te maliny, nie wiem, czy opowiadałeś, czy nie?
Nie, a właśnie. Zapomniałabym, masz nieładnie. Wczoraj jak przyjechałam, to pan sąsiad Maciek działał sobie tutaj z najbliższymi na poletku. No i przyniósł nam sadzonki malin. Także będziemy je dzisiaj sadzić. Sadzonki piękne. Będziemy musieli się jakoś odwdzięczyć sąsiadowi. Ja może wyciągnę. Ale kują. Z korzonkami, także będzie się pięknie sadziło. I o! Także dzisiaj mamy dzień, żeby nie było, że pracujemy w święta. Zadria mi wyszło w palucha. Także na spokojnie się będziemy plątać po działce, na pewno nie sprzątać, bo to nie jest dzień na to, nie?
Jeszcze raz.
Mówię, że na pewno nie będziemy sprzątać, bo to nie jest dzień na to.
Tak, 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 dokładnie tak. Dokładnie.
I o. To się bierzemy, tak?
Tak.
Tak, tak.
Ja bardzo słabo słyszę, nie?
Coś cię pokażę, bo ty dzisiaj jesteś normalnie fenomen.
No, tak.
Nie ten...
To ucho mam zablokowane przez przeziębienie, a w tej mam słuchawkę, więc już w ogóle nic nie słyszę. Więc po prostu <laughs> będę przytakiwać.
Będziesz przytakiwał ze wszystkim.
Powiedzmy.
Sylwia jest genialna, nie?
Nie, to usłyszałem. Bzdury, kłamstwa. Nie wierzcie w tę herezję.
Chyba pora się rozłączyć, nie?
Tak.
Aha. I co ty mówisz, głucha parówka, że jesteś głucha?
To nie usłyszałem. Dobra, lecimy. Sylwia mówi, ciekawe co tu jest. No zaraz się przekonamy.
Myślisz, że tu są śmieci, czy...
No na 100%.
Nie, no nie gadaj, że kolejne będą.
Znając to, co już było do tej pory. Z reguły by materace pod czymś takim, także nie, ty patrz, gałęzie normalnie.
Gałęzie.
Częściowo rozłożone.
Czemu? No trzeba to wyautować, bo...
Bo aha, o czekaj, czekaj. Mądrość ludowa, słuchajcie.
Trzeba to wyautować, ponieważ tutaj posadzimy sobie maliny. Akurat idealny rządeczek, nie?
Wow, tak! Zaraz za stemplami, za ogrodzeniem będziemy sobie sadzić sąsiadowe maliny, za które bardzo dziękujemy.
I zobacz, ciekawe ile czasu te gałęzie tu leżały. One się nie rozłożyły jeszcze.
Wcale, no znaczy to ja myślę, że to nie jest tak, że wiesz, że tak zakopiesz gałęzie i no, ja myślę, że to parę lat trwa.
I one moment, nie? No zobacz, przecież tu leżą, leżą.
Ale zobacz, one nie były zakopane i to może też dlatego, bo jakby były tak zakopane naprawdę pod ziemią, pod ziemią, to też byłoby dużo szybciej.
Całe są. To by spróchniały. Nie, no te są w idealnym stanie wręcz.
No perfekcja.
<laughs> Perfection.
<coughs>
No ale trochę jest to. Do kompostownika się zmieszczą?
Nie wiem, na razie to po prostu odgarnijmy.
Nie robimy tak, że odgarniamy z miejsca na miejsce, bo jak porządkujemy, to porządkujemy, a nie tak, że odgarniemy z jednej kubki.
To po prostu lubisz sprzątać i tyle, nie?
Z jednej...
Naprawdę, to jest straszne.
Nie, po prostu to by była taka...
Wszystkie inne tematy, jak się pytam, wczoraj się pytałem, czy puści post na Instagramie, nie? Że tam życzenia, zdjęcie Tosi, ale no czekajcie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale o której godzinie się pytałeś? Jak ja wróciłam tak, po 8 godzinach w pracy, po 8 godzinach...
No i ona mówi, że nie, już idzie spać. <clears throat> Ale jakbym powiedział, słuchaj, może pojedziemy na Kaleń, byśmy odkurzyli tą działkę rolną, nie? Bo dużo kurzu jest, nie ma problemu. Wsiadłaby w samochód, wzięłaby swój odkurzacz i na dwa odkurzacze byśmy lecieli.
Nie, chodzi mi o to, że skoro już sprzątamy, to sprzątajmy tak, żeby... Nie rób tak!
No.
Sprzątajmy już tak, żeby w tym miejscu było fajnie, tak? Nie, że odgarniemy to 2 metry dalej, a za 2 dni z tych 2 metrów dalej będziemy odgarniać w kolejne miejsce.
Mhm. To jest straszne.
Wynosimy to, mamy kompostownik, jeszcze coś się zmieści, więc tam wejdzie. A w ogóle, to powiem wam tak, ja tu byłam wczoraj i tych kwiatuszków na drzewach nie było. Ale pięknie pachną, normalnie.
Wow. Coś wspaniałego.
Sam będziesz musiał sobie przejść, pokazać, nie?
No, to te dzikie, te ze śliwy.
No, przecudowne, przepiękne. Ale zapach niesamowity.
No. Tylko że kuje to gówno jak.
Oj tam, ale zobacz, jak pięknie wygląda.
Chociaż ja te śliwki bardzo lubię. O, pszczółki. Nie wiem, czy widać.
Gdzie?
O, pięknie.
Gdzie?
No, widzisz, trzeba było patrzeć.
O, widzę.
No.
<gasps> Naprawdę.
Najgorsze jest to, że żadnych pożytków nie mamy dla pszczół, a już niedługo ma być ten pan, ma nam tutaj postawić trochę tych uli i musimy coś posiać koniecznie.
O!
Już, koniec podniecania, to działamy. Działamy, grabienie, już, raz, raz, no.
Możesz tu przyjść, pokazać, jak zbierają pyłek.
Cięcie i grabimy. No to lecimy.
I powiedz, czy to nie wygląda lepiej. No powiedz.
No tak, no dobry tutaj te wgłębienie zrobiłem faktycznie, no.
<laughs>
A ty co zrobiłaś?
A ja wywiozłam
Robiłaś coś w ogóle, bo nie zauważyłem. No, dawaj.
w ogóle genialna myśl. Czasem mi się zdarza. Nie wrzuciłam, czasami tak.
Czasem, no.
Nie wrzuciłam tego do kompostownika, tylko wrzuciłam to do grządek podwyższonych, które tam miałam jeszcze nieskończone, bo wiecie co, one są...
Wiesz, że cię zhejtują, nie? Za to.
Za co? Przecież to już jest popróchniałe drewno.
Za to, że taka gruba frakcja. A chwilę temu mówiliśmy, <coughs> że jeszcze nie. Nie, żartuję, dobrze będzie.
Nie, no zobacz, ono
No, przecież wiem, dobrze będzie.
już jest idealne, jak tak mi się wydaje przynajmniej.
Tak, dostanie ziemi, wilgoci.
Nie? No jak będzie hejt, to będzie hejt, trudno, wykorzystałam to do grządek podwyższonych, tym bardziej, że tu było też takie sianko.
Tak. No.
Takie sianko i ono też się, nie mówię o tych liściach, mówię o tym sianku.
Będzie git.
I ono też się idealnie chyba nadaje do grządek podwyższonych, tak mi się wydaje, podwyższanych, tak mi się wydaje.
Oczywiście.
Praca utrudniona przez ilość ślimaków. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ile na tej działce jest ślimaków.
Ile tu trzeba ratować? No. Jest, jest. A w tym zagajniku na końcu to już w ogóle ci tam byłem.
Tu po prostu nawet nie trzeba daleko szukać, wystarczy się schylić.
No, kilka jest pustych, ale ogólnie to praktycznie same jeszcze zaślepione.
O, ten już wyszedł.
No.
Nie, ten już sobie spaceruje, zobacz. Maluszek już sobie wyszedł.
Tak, no one wychodzą, wychodzą. No już taki czas, nie?
O, ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi.
Ile masz lat?
Ale zobacz, jaki piękny, jak się rozgląda, zobacz, obudził się i się rozgląda po świecie.
Mówię, Boże, co za potwór, co za potwór, uciekam. <laughs> Biorę nogi za pas.
Weź.
Dobra, sadzimy maliny, tak?
No zaraz, zaraz będziemy sadzić, spokojnie.
No, to już te pierwsze możemy sadzić, bo mnie...
Nie, bo już cię nosi, nie, najpierw trzeba dokończyć tutaj i wtedy <coughs> będzie ładnie i sadzimy maliny, tak.
No, no to sadzimy maliny <laughs> i lecimy. Leaf mode, masz włączony leaf mode?
Oczywiście.
Dobrze, no to lecimy, no bo wiadomo, już włączony.
To dam?
Co?
No, to dam.
Nie wiemy, o co chodzi. Dobra, no jest posprzątane, dobra. To już wszyscy widzimy, przechodźmy dalej.
Tu wszędzie <clears throat> mamy już rozłożone sadzonki, które będziemy wsadzać.
Jest ich ogrom.
Malin.
Ogrom. Naprawdę.
Jest ich mnóstwo, także tu będzie piękny rządek zaraz za ogrodzeniem.
O, a malina się krzewi, więc fajnie, fajnie. I fajne jest to, że z maliny można brać dalej sadzonki i dalej nie, więc co kilka lat będziemy sobie mogli brać fajne nowe szczepki. No, także co, nie przedłużamy i bierzemy się za...
Nie gadamy, bierzemy się za sadzenie malinek.
Tak.
Pysznych, słodkich, cudownych.
No i pięknie. No, dokładnie tak.
Jedziemy.
Tak, Adrian dzisiaj unika cały dzień tego, żeby go pokazywać.
Uparła się. Tak, ja dzisiaj nie chciałem.
Ale
Uparła się, że ja koniecznie. No to proszę bardzo, malinki są przepiękne, cudowne i to taki prezent prima sorcik dla nas, nie? Idealny. Jakby ktoś nas znał normalnie.
w tą stronę patrząc, cały rządek.
Krzywo, ale super. <laughs>
Nie jest źle, powiem Ci, że wcale tak krzywo nie wyszło. Zaraz je będziemy Nie, to nie jest malinka.
No, bo aż spojrzałem, czy tak. <coughs> Nie no, przepięknie, no po prostu.
Także sadzoneczek mnóstwo.
No.
Aż końca ich nie było widać.
Tak, zaraz bierzemy się za podlewanko, żeby to wszystko fajnie, ładnie sobie to rosło, przyjęło się. Aczkolwiek patrząc na tą agresto tam porzeczkę i tak dalej, no to świetnie się przyjmują te rzeczy.
Porzeczko, agresty, skleroza chodząca. Mhm.
Co my jeszcze dostaliśmy tutaj, co posadziliśmy? Tutaj coś i tam jeszcze coś. To jedno i drugie się świetnie...
Sadziliśmy porzeczkę i porzeczko agrest.
No, to świetnie się to przyjmuje, więc myślę, że z maliną wcale gorzej nie będzie.
I o. I tam aż do końca, do końca, do końca, do końca, do końca.
No, tych sadzonek to nie wiem, ze 30, z 40 to jest super. Coś wspaniałego. I niektóre są fajne, bo jest kilka aż tych łodyżek.
Tak. Tak jak tu jest pojedyncza.
No, pęczki całe.
Tak tutaj na przykład. Tada, tada, listki zielone.
Tutaj zobacz, jak rośnie, jak ile pojedynczych leci dalej.
No.
Super. Wspaniały prezent. I bardzo dziękujemy. Działamy, idziemy po wodę i podlewamy.
Tak jest.
Dobra, jesteśmy. I co? Może pokażemy, że maliny podlane, wszystkie piękne, cudowne.
Jak to fajnie wygląda, nie?
No, cudnie, ale będzie fajnie. No, fantastyczny, po prostu jestem podjarany. Lecimy dalej, bo no tak.
Jak zawsze roślinkami.
Bo.
Bo, sałata, szczaw i koperek. Posiany.
Dokładnie tak. Następne trzy grządki zaadaptowane. Był wysiew.
Groszek puszcza kiełki.
Tak. Część nasionek się troszeczkę przepłukało i było widać, że ładnie puściły kiełki, także pięknie będzie. I tak, tutaj do połowy sialiśmy w taki sposób, jak sobie tam życzył producent.
Sałata.
Rozsady o tyle, ile tyle centymetrów i tak dalej, i tak dalej. A tutaj to już był taki miszmasz, żeby zobaczyć, jak to, tak jak w naturze, nie? Że <clears throat> no tak, nie dlatego, że nam się nie chciało, nie, absolutnie, w życiu.
Żeby zobaczyć, jak to. Adrianowi się już nie chciało.
To są jakieś pomówienia i...
<laughs>
<coughs> No, także przechodzimy sobie dalej. Tutaj opowiadaj.
Tu mamy koperek na całej grządce.
No i jak był siany?
No ja siałam normalnie, a Adrian tak jak...
W życiu. To są takie pomówienia, że mówię wam,
Tak, ja siałam do połowy normalnie, a dalej jest, bo Adrianowi się nie chciało.
no nie, no tak.
<laughs> Ale to jest tak innowacyjna metoda siania.
Tak.
A tu mamy szczaw.
Szczaw i szczaw.
I ja siałam normalnie, dopóki Adrian mi nie zabrał nasionek i jest, bo Adrianowi się nie chciało.
A nasionka szczawiu przepiękne, przecudowne.
Naprawdę, takie jak kryształki.
Niestety nie zobaczymy nawet jednego, bo były bardzo dobrze widziane.
Nie zobaczymy, bo one takie brązowe były, także.
Kurczę, szukam teraz tego, nie, tego groszku.
Dżdżownicy.
O, w ogóle.
No ale on był w grządce podwyższonej.
<coughs> Ale tutaj też wypłukałem. A propos dżdżownic, to bardzo dużo dżdżownic było w ziemi, nie? Bo żeśmy trochę wzruszali te grządki przed wysianiem. Naprawdę fajnie, bo takie grubaski to takie całkiem, całkiem. No to tutaj kolejne trzy z bardzo dziwnym sposobem na...
Dlaczego z dziwnym? Spróchniałe drewno fajnie pęka pod stopami.
Tak, ale nie wymieszane z ziemią, nie? Więc tak tylko po prostu rzucona będzie ziemia.
No ziemia dopiero będzie.
No tak, ale no przecież już nie wymieszasz tego tak dobrze.
Wymieszam.
Tak, no ja, no widzisz, się kłóciła. No dobra. Także teraz się ładnie chyba pożegnamy, tak?
Tak, tylko zobacz, jakie piękne listeczki.
Tak, cudo. Cudo, cudo, cudo. Tam nam kwitnie. Tam to wszystko nam pięknie kwitnie. Owadów mnóstwo. Coś wspaniałego.
Tak, latają bąki, pszczoły i chyba murarki też sobie.
Widzicie regał, jak jest przechylony? To mieliśmy go dzisiaj wzmocnić, nie?
No nie pokazuj.
I tak jakoś czasu nie starczyło. Właśnie wkrętarkę musimy zabrać.
A właśnie, sił i energii nie starczyło, bo dzisiaj były tylko roślinno-zwierzęce tematy.
Dobra, ale może chyba sobie co tam liźniemy, nie? Już poza, chociaż tak tylko, żeby...
Żeby się nie przewrócił.
Tak.
No.
Dobra, to na ten moment tyle. Bardzo dziękujemy, że jesteście.
Mów dalej, jestem zmęczony.
Życzymy Wam zdrowych, pogodnych, wesołych, uśmiechniętych, ciepłych, pełnych miłości świąt.
I zdrowych. I zdrowych przede wszystkim.
Było zdrowych.
Było? No to jeszcze trochę zdrowia.
Było, głucha parówko, było, było.
<coughs>
Adrian jest chory, musimy mu wybaczyć.
No, no.
Nie słyszy, nie kontaktuje, nie chce mu się.
Dobra. I tym akcentem kończę. <laughs> Nie, naprawdę. Wszystkiego dobrego Wam życzymy. Dziękujemy, że jesteście. Zdrówka. I tyle, no. Dzięki za wsparcie, za te komentarze i za to wszystko, co dla nas robicie.
Za wszystko dziękujemy.
Do zobaczonka. Niebawem, mam nadzieję. Hejka.